Shake it, shake it, I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Girl, work it, work it, you make me wanna hurt it. The way you moving it is making me.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w kolejnym odcinku Rayman Raving Rabbids. To już teraz przed nami czwarty dzień naszych zmagań. I cóż, zaczynamy od pierwszej rundy. Dziękuję za wszystkie komentarze, gdzie pisaliście, która runda Wam się najbardziej podoba. Każdy w sumie troszeczkę inaczej. Ale co fajne, a tu co krowa? Aha, tu będziemy dojść, dobra. Ta pierwsza runda jest prosta, tu się chyba robiło. Które w dół, bo tak. To jest proste, tylko się <laughs> trzeba namachać. Także doimy krowę. W realu nigdy tego, znaczy w realu, normalnie w życiu nigdy tego nie robiłam, także... Dobra, mam okazję tutaj w grze chociaż. <laughs> Okej, udało się. Jezu, te włosy są niebieskie. <laughs> Nie wiedziałam nawet. A nie, to tak może światło padało. Dobrze. Pierwsza runda za nami. Oj tam, oj tam, króliki, nie wymyślajcie, bo dobrze nam poszło. Krowa wydojona. To teraz runda druga. Cóż my tutaj mieć będziemy? Pik, a kurczę, a jaki my tu mamy czas jakiś? Spacją się wyrzuca. 0, 0. Tutaj musimy... Aha, spacją się lata, tak? Ale... A nie, to my... ja źle lecę, bo my musimy znaleźć świnki. Jezus, nie umiem latać. Jak to się robiło? Złapać musimy świnie i wrzucić je tam do zagrody. Ale gdzie te świnie są? Boże, ja nie pamiętam, powiem wam. Nie, no tego to na pewno nie przejdę. Cicho? Czy ja gdzieś to słyszę? Czy mi się zdaje? Nie, to jakaś ściema. No nie, ja tego na pewno nie zrobię za pierwszym razem, bo w ogóle nie pamiętam, gdzie co jest. Także tą pierwszą rundę sobie tak pozwiedzam teraz, żeby zobaczyć. O, patrzcie, jest jedna. Dobra, czyli tak, tutaj jest jedna. I tu jest zaraz druga? Tak to jest, czy jak? Bo tak, jak to się łapie myszką. Aha, okej. Aha, tu są też te. Okej.
Ale gdzie my... Aha, tu jest ta zagroda, dobra. O, noż to poleciałaś, poleciałaś. Jeny, ja tego nie przejdę. No ląduj, ląduj. Ale nie aż tak. Boże, teraz uwleczysz tego prosiaka. Masakra. Super, ja nie umiem tym latać, słuchajcie. Jakaś porażka. No dobra, nie udało się. Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Bo to mnie tutaj źle ustawiło od razu na samym początku. Ja myślę, że to chyba jest tu. Ja poleciałam naokoło. Co? Czy nie? Tak, tu już widzę, jest jakaś jedna świnia. No. Mam cię. No, lecimy. No, rozbijemy się zaraz. Dobra. Do góry, do góry, do góry! Bo jej nie uwleczemy! Jest, okej. Pierwsza za nami. Nie myślałam, że ja gdzieś tu słyszę, a to jest tamta. Może tu jest ta świnia? Jak ja mam tam do góry podlecieć? Ej. Nie, nie tak chciałam. Nie, tego nie... A. Tak się lata? Gdzie ta świnia? <laughs> Czyli co, ja tego chyba nie przejdę, coś tak czuję. A tu jest, dobra. No. Okej, mam cię. Nie no, nie zdążymy. A tylko gdzie była ta trzecia teraz, wy mi powiedzcie, świnia? Aha, czyli to jest tak góra i dół, dobra. Teraz gdzie jest jeszcze jedna? One są za każdym razem tak samo te świnie? Ciekawe. Może nie dowiemy się. Czyli dobra, tu była jedna. No leć. Jest ona tu do góry? Nie ma. To co, one są, przepraszam, za każdym razem inaczej? Nie, chyba nie. Dobra. No leć, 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 leć. Pierwsza za nami. Znaczy no. Dobra, już chyba opanowałam, słuchajcie, latanie. Dobra, lecimy po kolejną. Ja zaraz zobaczę, czy ona jest na tej skale.
Nie ma. A tu co jest? To one są za każdym razem inaczej, te świnie, słuchajcie? No tak na to wychodzi. O! Trafiłam? Trafiłam. Dobra. To jeszcze jedna nam została choinka. Gdzie ona jest, słuchajcie? <gasps> Jest! No! Ui! Koniec czy jeszcze? No, udało się. To 3 razy sztuka. Przepraszam was, ale ja w ogóle nie ogarniałam, jak to tutaj się lata za bardzo. Ale no, 3 razy to nie tak tragicznie chyba jeszcze, co? Myślę, że mi wybaczycie, bo mówię, trochę nie ogarniałam <laughs> tego na początku. Ale widzicie, że te świnie za każdym razem inaczej? Myślałam, że one są tak samo. To mnie zaskoczyło, powiem szczerze. Dobra, tak, trzecia runda teraz przed nami, tak? Cóż to będzie? Zobaczymy. 30 sekund. Bany. Ja nie zobaczyłam, gdzie ja jestem. O co tu chodzi? Powiedzcie mi, o co tu chodzi. Aha, okej, dobra. Już teraz pamiętam. Ja nie pamiętałam, co to jest, a my musimy tu w tym czasie się zmieścić. Aha, mogę iść dalej, spoko. Aha. Ło! Czyli to nam jakoś doliczy czas, czy coś, tak? Rozumiem, czy nie? Dobra, <laughs> udało się. Znaczy udało się mi przejść w sensie, ale nie to zrobić. Zaraz zobaczymy. Czyli mam tak, 30 sekund. Dobra, już teraz wiem. Ja w ogóle nie wiedziałam, czym ja mam tu chodzić i o co tu chodzi. Widzicie, bo ja nie pamiętam tego tak dokładnie. Bo grałam jakiś czas już temu. Dość dawno nawet. Tak właściwie to za... Boże. No bez jaj. <gasps> No, dobra, chyba się udało. Czy nie? Tak, udało się. Ze 2 lata temu w to grałam, także wiecie, grałam kilka razy ogólnie w tą grę, ale ostatni raz mówię, ze 2 lata temu. I nie pamiętam po prostu tego wszystkiego. Dopiero jak zobaczę, to mi się przypomina. No ale dobra, udało się. To była prosta runda, no ale nie wiedziałam też znowu, o co chodzi na początku. Może musiałabym tak zrobić, żeby sobie przed nagraniem najpierw przejść, nie? I I dopiero nagrywać, żeby zobaczyć, o co chodzi, nie? No tu mamy piosenkę, wiadomo. O, jaka sceneria. Jakiś cmentarz. Taki hip-hop. O, to jest w rytm. Tu jest fajnie. Boże! Ile was tu jest? Widzicie, że już jest dużo trudniej. Znaczy no dużo, no trochę trudniej, jakby nie było. Bo one są coraz szybsze i jest ich sporo. Ale na szczęście tutaj jest w rytm, więc to ułatwia sprawę. Dobra. No na lajcie przejdziemy. Zresztą to jest moja ulubiona runda. Jakby tak patrzeć na wszystkie, to te właśnie muzyczne ja lubię najbardziej. O!
You should have known when I needed a step that I was
Tak. Nie wiem, czy ta muzyka nie jest teraz trochę za cicho. Ja tak, wiecie, ściszam, ściszam, bo mnie się wydaje, że jest za głośno. Ale teraz chyba... Nie wiem, czy nie. Nie jest trochę za cicho. A co tu mi napiszcie? To podgłosimy. Boże, tu się pogubiłam <laughs> trochę. No ale i tak już przeszliśmy. Więc spokojnie. Nie ma się co stresować, to już nalejcie. Matko Boska. Ale ich tu jest. Tak. Jeszcze lecą.
No! A, udało się. 2000 przeszło, proszę. Bardzo ładnie. Okej. To już co? Czwarta runda za nami i została strzelanka. Tak, teraz będzie strzelanka, bo ostatnio były wyścigi, to teraz chyba trzy będą znowu dwie strzelanki. Tak to mi się wydaje, że to tak jest. No ale zobaczymy. To teraz już do tych dużych drzwi. A? Ło, jaki fajowy! Tak go ubierzemy na następne nagranie, tak będzie ubrany. Fajny. Podoba mi się. Glowbox. Glowbox. No. Cóż my tu mamy? Znowu Dziki Zachód, tak? O! Jesteśmy w jakimś... A, zobaczcie, to tu takie uniki. O, proszę. O! Boże, tam coś było nie tego. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam tego. O, gdzie ty jesteś? Matko Boska. Z prezentem! O. Jeszcze w nas strzeli. O! Jaki Superman dobry, co? Jak się wystraszyłam! <laughs> Prosto na nas leciał, fajny. Superman jest czaderski. A! No ty! No. Boże. Ale tak to znienacka się wychylają. No tak. Celność to ty masz, moja droga. Ale... Boże, tu jest Jezus, ja go nie widziałam, ślepa. No, to już jest trudniej na pewno niż ostatnio. Tam spał jeden. Ach, mam cię. <laughs> Boże, wy tu wskakujecie? Aha, jakie cwane są, zobaczcie. I dżum. <gasps> Boże święty. Aha, aha. A was tu więcej nie było? O, w życie trafiło. <laughs> Przez przypadek, co prawda, ale... Jezus, ile ich tu jest. Ja powiem wam, że z drzewami jakimiś latają. Matko święta, nie umiem trafić. Strasznie szybko one teraz tak latają. Ile was tu? Maska. Aha, teraz broń ciężka. Wilgachne króliki. Cyk. O nie, te wstrętne, ja ich nie lubię. One są niefajne. O, to są te inteligentne króliki.
Tak, i tu jest tak, że my musimy, o właśnie, trafić mu jakby w pyszczek. O, dobra. Dobra. O Jezus Maria, jak one mnie wystraszyły. <laughs> Masakra. Króliki są świetne, naprawdę. A tak. Boże święty. Co one tu, skąd one się tu wyłaniają? Jest jakiś węgiel? <laughs> Fajne, te króliki są naprawdę świetne. Bardzo je lubię. I mówię, fajna gierka, wiecie, taka na odprężenie dla zabawy totalnie. Bez żadnej spiny, bez niczego. <gasps> Można się pośmiać trochę. Fajna. Oczywiście według mnie. No. O! My go musimy... Tak. Udało się! Tak, mamy naszego stworka. Ślicznie. Bardzo fajnie. Także wszystkie rundy za nami. Oczywiście wielki królik znowu nas wrzuci do lochu. Tak. <laughs> Wygląda śmiesznie z tymi włosami, co? <laughs> Śmiesznie. Oj tam, oj tam. Kolejna przepychaczka. No mój drogi, i tak jeszcze trochę przed tobą. Dobra, idziemy się przebrać. Na następne nagranie będziemy już przebrani. O, Gothic to się nazywa, widzicie. Może tu będzie szybciej. Tak. Teraz tu, on tu był Gothic, tu. I tu. Patrzcie, fajny, co? Podoba mi się. Takie rockowe. No Gothic, dobra. Zapisane. No to cóż, ja będę się z wami żegnać. Ta jedna runda z tym, nie wiem jak to nazwać, dinozaurem latającym. <laughs> Troszeczkę ją zlamiłam. I ta druga też tak odrobinkę, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zresztą wiecie co, gdybym tak wszystko przechodziła od razu, bez żadnych tam problemów, to myślę, że byłoby nudno, nie uważacie? Mi się tak wydaje. Oczywiście jakbym przechodziła 50 razy, to też bez sensu, ale myślę, że jeszcze tragedii nie było. Także cóż, mnie najbardziej się podobała właśnie ta runda z tymi świniami, które trzeba było łapać. Fakt, że sprawiała mi trochę trudności, ale głównie przez to, że nie wiedziałam na początku, jak to się lata i tak dalej. Ale myślę, że fajnie zrobiona, fajny pomysł, a wy piszcie, co podobało Wam się najbardziej. I cóż, ogólnie się odcinek seria Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Raymanem. Pa, pa!